Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na 27 dzień lipca. Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Mateusza, 13 rozdział, wersety od 44 do 46. Jezus opowiedział tłumom taką przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do skarbu ukrytego w roli. Znalazł go pewien człowiek i ukrył ponownie. Uradowany poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił tę rolę. Dalej podobne jest Królestwo Niebieskie do kupca poszukującego pięknych pereł. Gdy znalazł jedną drogocenną perłę, poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił ją. Moi drodzy, pewnie nieraz słyszeliśmy już te przypowieści w Ewangelii Mateuszowej postawione obok siebie. Chciałbym jednak zwrócić naszą uwagę na to, że te przypowieści różnią się i to dość mocno. Coraz częściej to do mnie dociera, bo nierzadko odczytujemy je jakby bardzo podobne do siebie, że Królestwo Boże jest skarbem i perłą i jak człowiek znajdzie, to jest szczęśliwy. Natomiast myślę, że trzeba wyraźnie rozdzielić te dwie przypowieści, ponieważ w pierwszej przypowieści Jezus mówi o człowieku, który rzeczywiście znalazł drogocenny skarb w roli, sprzedał wszystko, co miał i kupił tę rolę po to, aby posiąść ten skarb. I tym skarbem jest Królestwo Niebieskie. Jeżeli człowiek odnajduje Boga, jeżeli człowiek wchodzi w relację z Bogiem, rzeczywiście jest to najpiękniejsze, najcenniejsze odkrycie, najwspanialszy skarb, za który warto i trzeba oddać wszystko. Czy jesteśmy gotowi na to, aby oddać wszystko za tę relację z Panem Bogiem, za to, żeby Bóg rzeczywiście był nam znany, żebyśmy mieli tę relację z Nim? Warto więc dziś zadać sobie to pytanie, na którym miejscu w moim życiu jest Pan Bóg? Czy rzeczywiście jest On skarbem w moim życiu, za który gotów jestem oddać wszystko? Druga natomiast przypowieść mówi nam wyraźnie, że Królestwo Niebieskie podobne jest do kupca poszukującego pięknych pereł. A więc Królestwo Boże nie jest perłą, ale kupcem, który poszukuje drogocennych pereł. Kiedy znajduje tę piękną, najpiękniejszą, której całe życie szukał, sprzedaje wszystko, co ma, aby ją mieć. I myślę, drodzy moi, że tę przypowieść możemy odnieść do nas.
Bóg jako ten kupiec poszukujący pięknych pereł chce nas odnaleźć jako te piękne, drogocenne perły i gotów jest oddać za nas wszystko. I tak zrobił. Oddał swojego Syna, abyśmy my mogli cieszyć się Jego miłością i wolnością, jaką On nam daje. Czy to nie jest przepiękne? Skoro Bóg oddał wszystko dla nas, warto, abyśmy i my oddali wszystko dla Niego. Pozdrawiam Was serdecznie i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.